Teraz podchodzi Lord of the Dance. Wszystkie konie w maszynie. I ruszyły. Najlepiej przyjął start Hecjolino, teraz na czoło, na czele zmienia go Szanon. Trzeci jest Szatan, dalej Irving i ostatni galopuje Lord of the Dance. Na czele Szanon, za nim galopuje Hecjolino. Wszystkie konie praktycznie razem, ostatni jest Lord of the Dance, ale z niewielką stratą. A prowadzi wciąż Szanon przed Hecjolino, teraz trzeci jest Irving, dalej Szatan, który się teraz wycofuje na ostatnie miejsce i tuż przed nim Lord of the Dance. Szanon przed Hecjolino. Ostatni jest w tej chwili Szatan. Wszystkie konie galopują praktycznie razem. Nie ma większych odstępów. I wciąż Szanon przed Hecjolino. Teraz przy kanacie troszkę poprawił Lord of the Dance. Konie wchodzą w zakręt. Szanon, Hecjolino. Teraz trzeci jest Irving, dalej Lord of the Dance i ostatni Szatan. I nic się nie zmienia. Dalej Szanon przed Hecjolino, Irvingiem, Lord of the Dance i Szatanem. Za chwilę ostatni już zakręt. Wprowadza całą stawkę w ten zakręt Szanon. Tuż koło niego galopuje Hecjolino. Przy kanacie Lord of the Dance, polem Irving. Konie są już na prostej. Szanona atakuje w tej chwili Hecjolino. Przy kanacie ruszył się Lord of the Dance. Finiszuje także Szatan oraz najszerszym kółkiem Irving. Hecjolino trochę został, teraz ładnie galopują Irving, Szatan i przy kanacie Lord of the Dance. Te trzy konie walczą o wygraną. Irving, Irving walczy z Szatanem. Irving, Szatan. Za chwilę celownik. Irving ma minimalną przewagę nad Szatanem. Irving, Szatan, Lord of the Dance. Został Hecjolino i kończy zastawką Szanon.